Hejóweczka. Miał być ogólnie temat o Steam Decku poruszany, ale zupełnie szczerze, co ja mam tam jeszcze powiedzieć? Jedyne, co jest do powiedzenia o Steam Decku, teraz sobie możecie, nie wiem, zapauzować film czy coś, to jest to, że coś takiego jest. To niby Valve powiedziało, możecie sobie to zinterpretować, jak wam się wydaje. Mnie się wydaje, że będzie coś takiego. No i kurwa tyle w temacie. No. Ten film jest ogólnie o tym... On nie jest o inwestowaniu, przede wszystkim. Ten film w ogóle, jakby on nie ma nic związanego z inwestowaniem. Ten film jest o tradingu. On jest o tym, bardziej o kalkulacji, niżeli o spekulacji. On jest bardziej o tym, kiedy się coś opłaca robić, a kiedy się tego nie opłaca robić. Nie jest to film w żaden sposób obiektywny. W sensie nie podam w nim żadnych obiektywnych czynników, chociaż chyba, że niektóre czynniki są na tyle obiektywne i na tyle proste i łopatologiczne, że ja je w ogóle skipuję. To pewnie je podam wtedy. Takie naprawdę oczywiste rzeczy, że na przykład jeżeli gdzieś jest 3, a gdzieś jest 2,5, to znaczy, że to 3 jest większe niż to 2,5. I jeżeli coś możesz kupić za 2,5, a sprzedać za 3, to znaczy, że jest dobrze. To jakby to są jedyne rzeczy, które ja poruszę. Do interpretacji tego filmu jedyne, co wam będzie potrzebne, to znajomość liczb. To może być problem akurat dla niektórych. Jak umiecie dodawać i odejmować, to też będzie spoko, a jak mnożyć, to już w ogóle kurwa możecie zostać ekspertami od tego. Tak to ujmę. Także no w sumie tyle z takiego wstępu i przechodząc do meritum. Na rynku Steam istnieją dwa sposoby liczenia wartości, znaczy na rynku Steam, no w itemach, w tradzie itemami. Istnieje jeden bardziej obiektywny sposób i istnieje sposób bardziej subiektywny, znaczy relatywny, można by było lepiej to określić. Obiektywny sposób jest bardziej związany z wpłacaniem jakichś przedmiotów, ponieważ, co jest ciekawe, żeby coś wpłacić, trzeba wejść w czegoś posiadanie. Jeżeli wchodzisz w czegoś posiadanie, to ponosisz jakiś koszt. I wtedy wpłata, czy tam sprzedaż przedmiotu jest no, obiektywna wobec jakiegoś kosztu, który ponosisz. No i potem jest tylko i wyłącznie kwestia tego, żeby zrozumieć, czym jest ten koszt, zrozumieć istotę tego kosztu, no i umieć znaleźć różnicę pomiędzy tym, co dostajesz, a tym kosztem, który ponosisz. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest relatywna, czyli w zależności od tego, czy... A ja nie wiem, jak mam to za bardzo wytłumaczyć. Chodzi po prostu o to, że znajdujesz jakiś przedmiot, w ogóle to jest też ciekawe, dwie rzeczy, które będziesz potrzebował bardzo mocno do korzystania z tego, to jest kalkulator i dosyć dobra taka, nie wiem jak to powiedzieć, spostrzegawczość?
Tak bym to powiedział, że musisz po prostu być trochę taki typu widzieć rzeczy. Po prostu, intuicyjnie musisz widzieć rzeczy. I będzie dobrze wtedy. Na ekranie mam Awę. W ogóle nagrywałem ten film jeszcze raz, ale się wywalił. Smutno. No i się znalazłem. Po prostu wziąłem, wpisałem charmy i najtańsze. Ja oczywiście, jeżeli o mnie chodzi, jak sami się pewnie domyślacie, znam perfekcyjnie rzeczy z małpy. W sensie umiałbym wam w obiektywny sposób powiedzieć te rzeczy na małpie, jak one działają. Ale nie chcę, żeby to był film o małpie, tylko żeby on był taki ogólny. Więc o małpie może kiedy indziej. A ja się będę tutaj oczywiście tylko i wyłącznie siłował z tymi przykładami zaczerpniętymi z małpy, kiedy coś się opłaca, kiedy się nie opłaca. Mam nadzieję, że wy ten film nie potraktujecie jako poradnik handlowania na małpie, chociaż w sumie może i tym być, tylko bardziej tak, weźmiecie go ogólnie do wszystkich rynków, do wszystkich marketów i będzie to taka ala może przystawka do tego. Ja powiem tak, pozwolę sobie, bo mogę, tak. Tu kurczę blade chyba mi się należy, bo se znalazłem, przez przypadek oczywiście. Zresztą widzicie. Zabiorę 2,61, 2,90. No tu musiałem, nie? To wiadomo, no bo ja ten chorą córkę mam, chłopaki. Ale dobra, już skipując ten temat. Powiedzmy, że mamy takiego, no tutaj był taki, no dobra, potem go pokażę. Powiedzmy, że mamy sobie na przykład takiego kałacha, ja wam pokażę. O. No i chcemy policzyć za pomocą i jednego, i drugiego sposobu, czy się opłaca go wyjąć. Tak, mamy takiego kałacha. Za tego kałacha chciałbym dać to, to, to i to. No bo to będzie plus minus tyle samo. No i powiedzmy, że ja bym chciał zrobić takiego oto tutaj deala. No to są dwa sposoby na jego policzenie. Albo biorę ceny wszystkich tych rzeczy z jakiegoś konkretnego miejsca i do tego samego miejsca porównuję cenę, którą mamy tu. No i wychodzi, czy powiedzmy te rzeczy tak jakby sprzedane tam dadzą nam taki item, czy nie. No i wtedy mamy taką miarę opłacalności. Ewentualnie, co jest ciekawe, możemy wziąć wartość pieniężną, którą kosztuje ten przedmiot tu, porównać go z wartością pieniężną i to jest ten obiektywny sposób. Pierwszy jest relatywny, drugi jest obiektywny. Porównać go z wartością pieniędzy, którą kosztuje on w innym miejscu, a potem porównać te dwie wartości do siebie. Rozumiecie? Tylko do tego, no i tutaj będzie trochę przejścia. Do tego potrzebujecie zrozumieć istotę wartości pieniądza z konkretnego miejsca w innym konkretnym miejscu. Czyli na przykład musicie wiedzieć, ile kosztują pieniądze, no tutaj nomen omen, Z CS Floata przenoszone na SkinsMonkey. Musicie rozumieć ich jakby mnożnik. Ile jest warta jedna złotówka na floacie, a ile na małpie. Wtedy zobaczycie, że na przykład taki kałach, którego tutaj akurat mam, będzie warty powiedzmy 530 zł. No to wtedy zrozumiecie też, że pieniądze na floacie na przykład są warte, rzućmy 1,5. No to wtedy mamy te 530, mnożymy razy 1,5, wychodzi 765. Tyle wychodzi. I tyle by był na przykład warty ten kałach na małpie, według floata. Wobec tego, jeżeli ja go wezmę z małpy i sprzedam na tym floacie, stracę na tym pieniądze. Wobec tego ten przedmiot jest zoverprice'owany. Więc on już sam w sobie, z definicji, się nie opłaca. Z definicji nie opłaca się kupować tego przedmiotu. Nie mówię, że to policzyłem, spodziewam się, że tak jest. Po prostu, bo jest to AK Bloodsport, ja go wpłacałem. A skoro go wpłacałem, no to wierzcie mi, że nie opłaca się go wyjmować. Tak to ogólnie ujmę. A nie, ja Empressa wpłacałem, rzeczywiście. Ja wpłacałem Empressa, nie Bloodsport. To pewnie jest podobnie. Że nie za bardzo się opłaca go wyjmować z małpy. No i to są takie dwa te rzeczy, znaczy takie dwie możliwości. Do czego się przydaje jedna, do czego się przydaje druga. Ja powiem tak. Jedna jest dużo wymagającym strukturyzatorem. Ja bym to tak nazwał. Ja sobie to tak w głowie tłumaczę przynajmniej. Jeżeli chodzi o czynniki obiektywne. Czynniki obiektywne są bardzo proste. W sensie one są niesamowicie proste do używania. Ponieważ czynniki obiektywne działają w ten sposób, że masz powiedzmy jakąś liczbę, która ci się wyświetla na ekranie. Ty wiesz, czym jest ta liczba, bo to jest najważniejsze, żeby zrozumieć istotę liczby. I jeżeli już wiesz, czym jest ta liczba, co ona oznacza, że wyświetliła ci się na ekranie i tak dalej, no to de facto można by było powiedzieć, że liczba do liczby łatwo się porównuje. I dzięki temu to jest coś takiego, że im więcej masz danych, im więcej obserwujesz i im więcej gdzieś działasz, gdybym ja na przykład całe życie handlował na jakiejś jednej stronie, tak jak handluję na małpie, ale handlowałbym powiedzmy na jakiejś innej stronie niż małpa, to rozumiałbym, po ile przedmioty stamtąd wychodzą i po ile przedmioty tam wchodzą. Jakby, co to znaczy, że mam dużo na stronie, co to znaczy, że mam okazję na stronie, a co to znaczy, że mam powiedzmy mało na stronie, co to oznacza, że mam no, powiedzmy nie okazję, <laughs> czy jestem robiony w konia przez stronę. Kiedy Bo są takie strony, które powiedzmy dają, rzućmy, więcej, ale ceny też na nich są wyższe. Albo są takie strony, które dają mniej, ale ceny na nich są niższe. I co się nagle okazuje, że to mniej, w cudzysłowie, ogólnie jakby jest mimo wszystko tą samą wartością, która jest wyższa, że tak to ujmę. No i to jest właśnie to, że to w ten sposób warto sobie interpretować. To taki by można było powiedzieć wstęp do tego. Jeżeli chodzi o jakieś wartości obiektywne, gdyby one kogoś interesowały, no to wiadomo, że tam, nie wiem, float na małpę, no to jest 1,55, ogólnie jakby realne pieniądze na małpę, no to jest około 1,55 mnożnika. No i to jest takie, myślę, dosyć klarowne do liczenia. Do Steama to jest 1,55, 1,35, w zależności czy z fee, czy bez fee. Steam by Order to jest na przykład 1,20. Jeżeli chodzi o takie dobre, szybkie deale, które da się robić, chociaż szybkie, teraz to już tydzień czekania, więc może nie aż takie szybkie, ale no rozumiecie jakby o co chodzi. Więcej przeliczników nie mam. Dlaczego? No smutne trochę, trzeba przyznać. No i to są jakby tego typu rzeczy. Czy w sumie mogę w tym filmie coś więcej dodać poza tym, jak takie coś policzyć? No, jeszcze można sobie robić coś takiego. I to ja wiem, kto tak robi. Tak nie robią ogólnie osoby, które mają mało pieniędzy w ekwipunku, tylko robią tak osoby, które mają dużo. I nie dlatego tak robią, bo mają dużo, tylko dlatego mają dużo, bo tak robią. To jest różnica. Tylko to, że tak robią, już samo to nie jest klucz. <laughs> To jest tylko i wyłącznie narzędzie. Czyli rzućmy, że masz na przykład na stronie jakąś okazję. Dajmy tą Awę, którą widzicie aktualnie. No i ja, żeby tutaj wiadomo, powiedzmy sobie, i powiedzmy, że tych AW nie miałbym tyle, ile miałem tam do wyciągnięcia, czyli tam naście, czy ileś, tylko miałbym ich powiedzmy do wyciągnięcia 1000. Rzućmy na taką statystykę. No to wiadomo, że ja mogę się właśnie w taki obiektywny sposób, tylko ten obiektywny sposób wymaga troszeczkę więcej, ale mogę powiedzieć, że ok, Awa się opłaca, ponieważ tutaj na Steamie mam numerek, który wyskoczył, no nie, na stronie miałem inny numerek, który wyskoczył, porównuję te dwa numerki do siebie, mówię, no na Steamie jest droższa niż na małpie, fajnie było ją wyjąć i tak dalej. No dobra, ale tylko jaki będzie koszt, nie? No i tu przychodzi coś takiego, że Tylko do tego naprawdę trzeba założyć. Znaczy najlepiej byłoby założyć, że tej awy nie jest 1000, tylko jest na przykład 10 tysięcy. Albo jej jest 50 tysięcy. I w momencie, kiedy chociaż pewnie nawet i większe liczby byłyby bardzo potrzebne do założenia tego, ale już stop. Rzućmy, że mamy 50 tysięcy AW do wypłacenia. Coś takiego. No to tutaj się nagle okazuje, że nawet gdybyśmy przyszli z jakąś Dragon Lorką czy czymś takim, nie da rady. Po prostu o to mi chodziło, żeby znaleźć taką cenę, że będzie potrzeba wiele itemów i nie będzie sobie można tego tłumaczyć, że no tak, ale kurwa, do Dragon Lore'a to by prosto wyszło, nie? Po prostu. Dajmy na to, że mamy 50 tysięcy AW do wypłacenia, tak? I mamy pieniądze na nią, ale te pieniądze znajdują się w, rzućmy, kurwa, nie wiem, 2000 itemów. W 2000 itemów mamy 150 koła, za które chcemy wypłacić małą awę. Tako. No. I jeszcze rzućmy na dodatek, że albo wszystko, albo nic. Albo bierzesz 50 koła, albo spierdalasz. No to co należy wtedy zrobić w takiej sytuacji? No i tu się pojawia taki problem, ponieważ to, co należałoby wtedy zrobić, to wziąć każdy z twoich składników wpłaty. W sensie każdy przedmiot, który ty masz i spisać jego cenę. Następnie należałoby zobaczyć, ile ten przedmiot jest warty, powiedzmy sobie, na bafie. Wtedy należałoby wyliczyć, ile jest warta złotówka tego przedmiotu. Jakby. Co ciekawe, wartość złotówki na małpie to jest 0,667. Z tego co pamiętam. Wartość jednej złotówki na małpie to jest 0,667. To żebyście wiedzieli. Tyle jest warta realna złotówka, znaczy tyle jest warta małpowa złotówka na złotówki normalne. I wtedy masz coś takiego jak złotówka tego twojego przedmiotu. Potem patrzysz na to, ile jest warta złotówka awy w miejscu, w którym ją kupujesz i złotówka awy w miejscu, w którym ją sprzedajesz. Potem porównujesz złotówkę awy w miejscu, w którym ją sprzedajesz, do złotówki normalnej. No i w momencie, kiedy to robisz na Steamie, to potrzebujesz jakiegoś obiektywnego odnośnika. Jak zdobyć obiektywny odnośnik? Ja polecam chyba najbardziej albo itemy z Rusta, no bo wiadomo, to ja mówię dalej o małpie, a jeżeli nie o małpie, to klucze do TFA 2. I jak masz klucze do TFA 2, to wiesz, ile one są warte. Jakby, wiesz, jakby jakie tam są procenty na nich, jakie liczby na nich obowiązują. Więc jak już masz klucze do TFA 2, To po prostu jakby łatwo ci będzie to wszystko policzyć. Czy to się opłaca, czy się nie opłaca. No właśnie. No i w momencie, kiedy ci nagle wychodzi, że kluczami do TFA2 wypłaca się jakiś tam procent tych pieniędzy i w ogóle, powiedzmy jakiś tam jest konkretny, jakoś tam konkretnie to wychodzi, nieważne jak, i złotówka twoich przedmiotów jest warta ileś, złotówka tej awy jest warta ileś, wychodzi ci, że powiedzmy dajesz mniej tych złotówek, niżeli te awy kosztują i mniej będziesz miał, znaczy będziesz miał więcej kluczy niżeli za te przedmioty, w zależności od miejsca, do którego to porównujesz, no to po prostu wtedy warto jest zrobić taką wymianę. Tylko że te wszystkie rzeczy trzeba zsumować, no i policzyć średnią złotówkę. Średnią złotówkę, koszt średni jednej złotówki. I to wtedy wychodzi dosyć prosto. Tak robi jedna osoba, która dorobiła się z bardzo małych kwot dosyć dużej kwoty. Wychodzi to ciekawie. Ja ogólnie powiem moją opinię o tym. Dla mnie to jest strasznie kurwa niedokładne. W sensie ja uważam, że efektywność powinna być, znaczy przy takich dealach jak opisałem, to to jest jedyny sposób na zrobienie tego. I to opisałem najbardziej sensowny. Ale w momencie, kiedy nie ma takich sytuacji i nic cię aż tak nie pali, chociaż czasami może być tak, że na przykład jest źle wyceniony Dragon Lore. Powiedzmy. Albo jest źle wyceniony, powiedzmy, motylek Sapphire, nie? Czy coś takiego. Napije się aż wody. No to wtedy niestety, ale tylko i wyłącznie taką metodą można to policzyć, ponieważ nie będziesz miał łatwego odnośnika do kosztu poniesionego twojego kapitału. Bez takiego liczenia. Ja jednak uważam, że jest mało takich sytuacji na rynku Steam i jest na tyle mało, że jest to nieistotne wręcz do robienia. Tak też sądzę i uważam też, iż jeżeli mamy obiektywny koszt kapitału, to właśnie zależy... Obiektywny koszt kapitału w skali makro jest szybszy do używania. Jest dokładniejszy, jakby. Jest prostszy. Nie jest dokładniejszy, jest prostszy do używania. Jeżeli masz coś takiego jak obiektywny przelicznik. Ponieważ wiesz, że zyskałeś ileś tych pieniędzy i już cię nie obchodzi to, za ile ty pieniędzy to zyskałeś, ponieważ to jest obiektywne, co dostałeś. Ten obiektywizm jest jakby w jakąś tam, to wiecie o co chodzi. On się na ileś przelicza. Mam złotówkę na małpie, ona jest warta 66 groszy.
Tyle. Nie potrzebuję nic więcej. Mam 100 zł, mam 66 zł. Mam 100 zł na małpie. Coś kosztuje powiedzmy 80 zł na floacie i mogę to zakupić. Moja korzyść 14 zł. Łatwo. Proste. Widzę, że się opłaca. Nie? I to mówimy o takim, ja bym to powiedział czymś takim, że tych skinów przechodzi dużo, one przechodzą bardziej za balans, one nie są szybko wymieniane. Nie ma szukania okazji. Okazją jest kapitał. Okazją jest jakby pozyskiwanie większej ilości kapitału, niżeli ja na niego wydałem. Jeżeli ja pozyskuję za 67 groszy, rzućmy, 115, znaczy złotówkę 15, czy tam za 67 zł pozyskuję 115 zł, to ja rozumiem moją korzyść. Moją korzyścią jest, i teraz uwaga, to będzie albo 10 zł, albo 15 zł, zależy które. 15 małpowych lub 10 normalnych. To będzie jakby moja korzyść, która z tego wynika, że zrobiłem taką wymianę. No. Potem wiadomo, prawda jest taka, że składniki, które wchodzą w ten moment wypłaty, też muszą być przeliczone wobec tego. Bez tego się nic nie uda. No ale to wydaje mi się być już takie ala oczywiste. No. To bym tak powiedział. Wiecie, dla mnie ogólnie, jeżeli o mnie chodzi, najważniejsze jest to, żeby te wszystkie dane pozbierać. Ja ogólnie przez to, że jestem przypierdolony, to zbieram te dane. Powoli, krecią robotą, ale to zbieram. I powoli nawet się to udaje. No i to ogólnie dosyć dobrze wychodzi, bo jeżeli masz dużą... W ogóle to jest ciekawe, bo rzućmy, że miałbyś na przykład jakąś inną jeszcze stronę poza małpą. Znaczy jest dużo stron, no nie? No ale tak podawać. Rzućmy floata, ale float nie jest accurate. To potem można w ogóle, no bo te przeliczniki ogólnie nie są raz rozjebane. Tak to nazwę. One nie są raz rozjebane. Nie. One mają wiele błędów na sobie. One mają wiele prowizji nałożone na siebie. One mają wiele odnośników w ogóle. One mają w ogóle nawet... To są takie głupoty, na które na przykład Wiktor zwracał uwagę, że... I teraz powiem trochę coś, czego nie powinienem był mówić, ale powiem, że Nie chcę aktualizować ceny kluczy z TF-a na małpie, dlatego, bo TF to inny rynek, a ten inny rynek rządzi się innymi pricingami. I jeżeli dostosujesz cenę klucza do wartości rynku, to ona nie będzie dostosowana do wartości klucza ogólnie. Więc bardziej się opłaca jakby z tej perspektywy, żeby ludzie powiedzmy nie abuzowali tego i nie wyciągali ci itemów ze strony, to bardziej się opłaca wywalić klucze z obiegu, zostawić je tak, żeby były z boku, niżeli wrzucić je w obieg. No a co jeżeli ktoś się wrzuca w obieg? Powiedzmy, bo mu się opłaca wrzucanie tego w obieg. Powiedzmy, że naprawdę opłaca się wrzucanie tego w obieg. No to co to zmienia? No bo mamy dwie strategie, albo nie wrzucamy, albo wrzucamy, nie? Jeżeli komuś wyszło, że się nie opłaca, a ktoś przyjdzie i to zrobi, no to co z tego powstaje? No to jedyne co kurwa zrobić, to potem porównać te rzeczy do siebie, nie? Jedyne co pozostaje, no to porównać jedno do drugiego. I ci wyjdzie jakby współczynnik, no w sensie jakby... Ja powiem tak, znaczy to jest coś, czego... Ja to szyfruję trochę, nie? Bo jakbym przecież kurwa powiedział wszystko, to byście mi podjebali. Czy ja z tego nie korzystam, ale korzystałem długo i no. Mój stary. Powiem tak. Jeżeli mamy miejsce, które wchodzi w jakąś grę, tak? I w tej grze odnosi jakąś korzyść. I mamy drugie miejsce, które jakby jest na tym samym ringu, tylko walczy innymi rękawicami. Ale jest na tym samym ringu. I może podejść i zajebać temu drugiemu. Że tak to powiem. To i mówiąc to w kontekście stron, to jedyne co wystarczy zrobić, to zobaczyć to, czy aby, w sensie, który z nich nie ma racji. No bo albo jeden z nich robi głupotę ekonomiczną, tak? Jakby i jakby jeden jest debilem, jeżeli tak, i robi głupią rzecz, i to jest najgorsze, do czego można dojść, albo okazuje się, że ten jeden dobrze, że nie robi tego, tak jakby. Że on dobrze, że nie robi. Ponieważ to powoduje jakby jakąś tam wyrwę. No a co jest ciekawe, to jeszcze może być taka sytuacja, że na przykład i jeden, i drugi ma rację. No to jest rzadka taka sytuacja. No, nie będę mówił, bo takie... To jest... Jakby ja próbuję jak najbardziej zaszyfrować, kurwa, to. Próbuję powiedzieć, ale zaszyfrować. Żebyście nie rozumieli, kurwa, o co chodzi, ale żeby to było ciekawe. Nie wiem, sądzę, że nie udało mi się tego zaszyfrować. Że mówię za bardzo oczywiste rzeczy.
Totalnie, totalnie się <laughs> wypierdalam się na tym, ale jakby to dobrze, to dobrze. Też czasami trzeba pierdolnąć głupotę jakąś na tym YouTubie i powiedzieć za dużo. W takiej sytuacji, o której aktualnie mówię, powiedzmy, że jakby mechanizm wybacza. Że jakby i tutaj można by było dać skrzynki na małpie. Chodzi o to, że powiedzmy bot się pomyli i da skrzynkę, która kosztuje złotówkę, tak jak była skrzynia Fracture, za 2 złote do wpłaty. Ale skrzynki są na tyle płynne, że jakby wolno ci zrobić taką pomyłkę. Dragon Lora razy 2 jakbyś wrzucił, to byś przegrał. Ale skrzynkę ci wolno. Bo to po prostu wybacza. Tutaj ci wolno robić błędy w tej materii. W Dragon Lorze nie wolno. Tu wolno. W ten sposób. No i powiedzmy sobie, że w tej dyskusji, jeżeli ktoś robi błędy, które są wybaczane, to z jego perspektywy to nie są błędy. Bo on ma tylko większy obrót. Jakby on wygrywa na tym, że robi te błędy. Jeżeli tylko i wyłącznie błąd jest wybaczany. No i jeżeli błąd tego typu jest wybaczany, to on go nie naprawia. Ewentualnie, jeżeli go naprawia, to na jego niekorzyść jest ta naprawa. Ewentualnie to nie jest błąd, tylko to jest bardzo relatywny błąd. W sensie to jest coś takiego, że ty możesz mieć korzyść i ktoś inny może mieć korzyść. No to jedyne, co już wystarczy zrobić, jeżeli masz tego typu dane i masz tego typu statystyki, to jest zrobić tabelę porównawczą cen, obliczyć średnią różnicę, obliczyć korzyść, która wynika z takiej zamiany, która normalnie by nie miała korzyści, powiedzmy sobie, i potem trzeba jeszcze jeden współczynnik policzyć. Bo mamy już jakby porównanie, tylko trzeba jeszcze policzyć współczynnik wymiany, a potem współczynnik wartości wykorzystanego błędu. Że tak to powiem. W sensie, ile ten błąd, który wykorzystujesz, jest warty obiektywnie. Tak to powiem. Bo tam da się zajebać. Jeżeli odkryjecie dokładnie to samo co ja, to tam można się właśnie jebnąć. W tym obliczeniu. I tam srogo się można pierdolnąć. Bo ja tam, o Jezus Maria. To duża pomyłka, która tutaj akurat zachodzi. To trzeba umieć policzyć. W sensie umieć. Jak już wiesz co, to policzysz. Ale żeby do tego dojść, co nam trzeba liczyć i żeby trochę nie lecieć na typu uda się czy się nie uda, zobaczymy, zobaczymy. Dużo kurwa wyszło. No dobra, może da radę. Nie dało? Ajajaj. <laughs> Żeby w ten sposób nie wyjść, to po prostu no to wymaga troszeczkę tam większego ogarnięcia.
No. Także tak. Ja powiem szczerze, mam nadzieję, tak zupełnie szczerze, że nikt kurwa nie zrozumiał, co ja powiedziałem w tym filmie. Tak, tak totalnie szczerze. Ja mam nadzieję, że ja po prostu zrobię film z fajnym tytułem, wiecie, ktoś go zobaczy, powie tak, no fajnie, te 1,55 na małpie, to spoko. Okej, rozumiem, tutaj jest coś takiego, coś takiego. Aha, coś trzeba policzyć, spoko, rozumiem. Okej. I że ta druga część tego filmu zostanie tak typu, no to kurwa, to o czym on w ogóle pierdoli. Wytyfy. O czym on kurwa w ogóle gada. No, ja wiem, że przez przypadek powiedziałem wszystko. <laughs> Co tam trzeba. No go powiedziałem to tak chaotycznie, tak kurwa nie po drodze, tak, nie wiem, tak w porozpierdalany sposób, ale tak specjalnie. <laughs> Oczywiście, że kurwa specjalnie, no żebyście nie myśleli, że to przez przypadek, że ja chciałem wam coś przekazać. Nie, ja chciałem przekazać tylko to, że no i zajebiście.